Lalka wyskoczyła ze smartfona prosto do pracowni Lalilu. Narysuj nowe brwi. Co za świetny makijaż!
Mhm.
Daj nam wstążkę. Rozpleć element, aby zrobić nitki. Wspaniałe włosy Elsy są oczywiście w kolorze blond. Zacznij od wykroju spódnicy. Podkreśl talię za pomocą paska. Błyszczące kryształy będą klamrą. Jej buty pochodzą prosto z luksusowego butiku. Elza jest bogatą dziewczyną. Nigdy nawet nie patrzy na metki z cenami. Stać mnie na wszystko!
Hi.
Dziewczyny, o czym wy mówicie? Nic takiego. I po prostu kontynuowały rozmowę. Jak one mogą mnie nie doceniać? Pokażę wam. Czy nie jesteście pod wrażeniem mojego wspaniałego wyglądu? A co z moją umiejętnością tworzenia śniegu? Co to za popisywanie się? Po prostu ją ignoruj. Nie możecie ignorować mojej śnieżnej chmury. Chodźmy. Na ławce obok świeci słońce. A, zostaw mnie w spokoju, głupia chmuro. Dlaczego nikt nie chce się ze mną przyjaźnić? Musimy zmienić strój. Odrysuj wzory na czarnym filcu. Udekoruj gorset. Jest zużyty i wszędzie są łaty. Z tkaniny w paski wytnij trójkąt. Zrobiliśmy kolorową chustę na głowę. Korek jest wspaniałym materiałem na obuwie przyjazne dla środowiska. Sandałki są zamocowane kolorowymi kawałkami szmatek. Jej strój nie jest wykonany z jedwabiu. Jest zużyty, brudny i cały w łatach. Ale jej to wystarcza.
Mhm.
Anna jest aktywistką ekologiczną. Nie ma zbyt wiele pieniędzy, ale jest bardzo miła i chce wszystkim pomagać. Posiłek jest prawie gotowy. O, ogień nie jest wystarczająco gorący. Dorzucę trochę drewna na opał. Ten obiad będzie świetny. Gdy poczuli zapach, ludzie przychodzili do jedzenia. Wow, Aniu, co ty gotujesz? Bardzo ładnie pachnie. <laughs> Częstujcie się. Smacznego. Ta owsianka jest pyszna. Mniam, dzięki. Bardzo się cieszę, że wam smakowało. Potrzebujemy papieru piankowego z teksturą.
Zrób z niego torbę. Wystarczy ozdobić ją płatkiem śniegu i cyrkoniami. Nowy dodatek będzie pasował do stylizacji Elzy. Elza przeglądała strony internetowe w poszukiwaniu nowych sklepów. O, Anna organizuje imprezę ekologiczną na temat recyklingu. Może powinnam oddać coś na cele charytatywne. Oddam moją torbę, której nie używam zbyt często. Mój datek komuś pomoże. Kora drzewa staje się podstawą stojaka. Dodaj gałęzie. Mamy tu napis Ratujmy planetę. Postanowiłam zrobić stoisko, by przyciągnąć uwagę jeszcze większej liczby osób. Wszystko jest gotowe do recyklingu. Hej, czekam na ciebie. Przynieś swoje stare rzeczy. Dostaną nowe życie. Hej, co tu się dzieje? Ratujemy planetę. Posegreguj te śmieci. Ta paczka chipsów trafi do właściwego kosza. Dobrze.
Hi.
Aniu, przyniosłam kilka rzeczy. Trudno mi pożegnać się z tą spódnicą, ale nie noszę jej za często. Dzięki, świetnie się spisałaś. Nawet posegregowałaś torbę. Rzeczy, rzeczy! Przynieś mi rzeczy! Anna, witam, może moja torba się przyda. Oczywiście daję ją tutaj. Fajnie, że postanowiłaś zrobić coś dla środowiska. Zawsze pomogę mojej siostrze. Impreza zakończyła się sukcesem. Jednorazowe sztućce można wykorzystać do nowego wyrobu. Zegnij widelec. Dodaj akrylowy podkład. Suchy brokat sprawił, że skuter lśni. Nadszedł czas, by wyposażyć pojazd w koła. Trzeba tylko dodać miękkie siedzenie i kierownicę. Wspaniały skuter kosztuje mnóstwo pieniędzy, ale Elza zawsze dostaje wszystko, co najlepsze. Uczniowie spieszą się do szkoły. Niedługo zaczną się zajęcia.
Oh.
<laughs> Jestem szybsza od ciebie. A, drzewo! Elzo, powinnaś być bardziej ostrożna. Czy jesteś cała? Nic mi nie jest. A co ze skuterem? A psik! Wygląda na to, że utknął. Ha, jesteś cały w dymie. Będzie musiała sama popchnąć pojazd. Ale Olaf nie opuści swojej przyjaciółki. Wytnij części na hulajnogę.
Będziemy potrzebować kół. Narzędzie do modelowania posłuży jako rama. Przytnij pałeczki. Koła są gotowe. Pojazd jest pokryty brudem, ale nadal można go używać. Gdzie jest Ania? Wczorajsza impreza była super.
Hello.
Hej, świetnie ci poszło. Fajna hulajnoga. Czy mogę pojeździć? Oczywiście. Teraz moja kolej. Ja też chcę. I ja. A oto Elza i Olaf. Ledwo udało im się przeciągnąć skuter. Zamiast tego powinnaś użyć hulajnogi. Dobry pomysł. No nie wiem. Nie martw się, to wcale nie jest straszne. Ojej, bardzo mi się podoba. Teraz kupię hulajnogę i nie będę szkodzić środowisku. W szufladach znajduje się wiele ciekawych koralików. Te wyglądają jak sushi. Owiń je akrylowymi wodorostami. Pycha! Jest tu całe pudełko rolek i są też pałeczki. Smacznego! Elza nie lubi jedzenia na stołówce. Zazwyczaj po prostu zamawia paczkę sushi. Burgery, fuj! Dostawa! Oto twoje zamówienie. Dzięki, to jest o wiele lepsze. A nie śmieć. I zostawiła też swoje śmieci. Zobacz, ile pudełek jeszcze zostało. Trudno to wszystko uporządkować. Czy ty sprzątasz? No cóż. A, chyba źle zrozumiała. Ale jaskrawy kolor. Wykonaj fartuch według szablonu. Włóż go do puszki. Cóż, wszystko się zabrudziło. Wygląda na zużyty. Zrób kilka małych woreczków z worka na śmieci. Wykałaczki połączyły się w grabie. Gdy tylko włożysz ręce do slajma, pojawiają się rękawice. Wszystko jest gotowe do czyszczenia.
Mhm.
Uczniowie odpoczywali w czasie przerwy. To doskonały moment na przekąskę. Uwielbiam frytki. Kto chce popcorn? Wyrzucili swoje śmieci na podłogę. Plakat uczy ich, jak sortować śmieci. Powinniście się wstydzić. Spójrzcie na ten bałagan. A nawet nie zauważyliśmy. Gdyby wszyscy posprzątali i posegregowali swoje śmieci, byłoby lepiej. Masz rację, pozbieramy wszystko. To całkiem fajna zabawa. Uczniowie posprzątali salę i nauczyli się cennej lekcji.
Mhm.
Dobra robota, Anno. Nauczyła swoich przyjaciół, jak być schludnym.
O, mamy kawałek smartfona. Brzegi telefonu błyszczą brokatem. Umieść materiały wewnątrz kubka. Gotowe. To pudełko na prezenty z płatkiem śniegu. Na poduszce lśni najnowszy iPhone. Ciekawe, dla kogo to. Elza lubi chłopaka ze swojej szkoły, ale jest pewien problem. On lubi Anię. Nasza bogata bohaterka postanowiła zwrócić na siebie jego uwagę, wręczając mu drogi prezent. W czym mogę pomóc? Potrzebuję najfajniejszego iPhone'a z limitowanej edycji. Polecam tego. Wezmę go. Sprzedawca zapakował telefon, ale pudełko wyglądało zbyt nijako dla Elzy.
Hmm.
Tak, jest o wiele lepiej. Wow.
Bye. Hi.
Myślałem, że nie przyjdziesz. Przepraszam, trochę się spóźniłam. To jest dla ciebie. <laughs> Ej, dokąd idziesz? Co jest w pudełku? iPhone? Nie rozumiem. Co ja mam z nim zrobić? Może po prostu po niego wróci. Ten wspaniałomyślny gest nie zrobił na nim wrażenia. Wybierz odpowiedni wzór. Wiadomość zmieści się na małej kartce. Każda z nich jest ozdobiona cyrkoniami i... to dziwny zbieg okoliczności. Wszystkie listy są zaadresowane do Ani. Po wszystkich swoich akcjach charytatywnych Ania stała się sławna. Anno, nie uwierzysz, listonosz zostawił całą stertę listów. Wow, ciekawe, kto je wysłał. Nie mam pojęcia. O, jest jeszcze jeden. Wow, mam tylu wielbicieli. Chyba moje dobre uczynki nie pozostały niezauważone. Będę twoim osobistym listonoszem. <laughs>